Cześć, z tej strony Janek z AirGun kropka p l, a dzisiaj mam dla Was kolejny pistolet. Umarex S P A Expert. Jest to ekonomiczna propozycja od Umarexa z nowej serii S P A, która do tej pory wydawała mi się bardzo ekonomiczna, wręcz były to pistolety sprężynowe raczej rekreacyjne, ale tutaj mamy coś, co próbuje nawiązywać do pistoletu meczowego. Zróbmy unboxing, zobaczmy, co jest w środku i powiem Wam coś więcej. Pistolet przychodzi w charakterystycznym dla Umarexa pudełku, stałej kolorystyce oraz takich charakterysty-, oraz takimi charakterystycznymi uszkami, co sugeruje, że będzie to sprzęt, który będzie popularyzował strzelectwo. I jest to idealne rozwiązanie, aby właśnie to strzelectwo meczowe spopularyzować. Jest jak na swoją klasę tanim sprzętem, ale bardzo ciekawym. Zobaczmy, co jest w środku. Standardowo papierologia, nasz główny bohater oraz dodatkowe magazynki i o-ringi oraz element, który za chwilę Wam pokażę, do czego służy. Sam w sobie pistolet prezentuje się tak. Choć stylistycznie nawiązuje do pistoletu, tak naprawdę jest to rewolwer, który ma tutaj, e, bębenek, magazynek bębenkowy, a z tyłu ma kurek. Jego jedynym, e, sposobem strzelania jest, e, strzelanie z samonapinacza, czyli tak zwany double action. Natomiast jest bardzo przyjemny spust, który pozwala strzelać już trochę bardziej precyzyjnie. Na samym spuście mamy przetykowy bezpiecznik, który blokuje nam mechanicznie możliwość oddania strzału. Nie zwolni się kurek, ma tylko pewien jałowy luz. Na, e, obudowie pistoletu mamy mechanizm blokujący możliwość wyciągnięcia magazynka. Wyciągamy go w ten sposób. Bardzo charakterystyczna konstrukcja dla Umarexa. Natomiast, aby dostać się do kapsułki C O dwa, bo jest to pistolet na gaz C O dwa, musimy zdjąć ten oto chwyt. Tutaj mamy pierwszą nietypową, nietypowe rozwiązanie konstrukcyjne, ponieważ ta śrubka, która w większości pistoletów służy do dociskania kapsuły, jest elementem, który trzyma nam cały chwyt, cały chwyt pistoletowy. Musimy ją wykręcić zupełnie do końca I w tym momencie cały chwyt nam schodzi, wysuwa się. Natomiast jego druga strona jest śrubokrętem płaskim, pozwalającym nam założyć kapsułkę C O dwa. Ale tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać, jak to jest skonstruowane. Mamy dostęp do wszystkich najważniejszych elementów, które są wykonane z mosiądzu. Jest to bardzo fajna jakość. Elementy zaworu są łatwo dostępne. Możemy potencjalnie w przyszłości, kiedy by zaszła taka potrzeba, wymienić uszczelkę, a pistolet pozwala na pewne modyfikacje. Spodziewam się, że już niedługo będą dostępne różne chwyty, bo na pewno drukarze trzy D zobaczą potencjał modyfikacji tego pistoletu. Dobra, załadujmy go i zobaczymy, jak to strzela. Teraz pokażę Wam, jak załadować magazynek. Używam śrutu też pasującego, czyli od Umarexa, śrutu płaskiego, ponieważ jest to pistolet z zacięciem sportowym, to użyjmy sportowego śrutu. Bierzemy magazynek. Magazynek ma takie ząbki. Te ząbki idą w kierunku strzelca, to znaczy, że wkładamy śrut od tej strony z ząbkami, stroną tą wylatującą z lufy do dołu. W ten sposób. Wkładamy, dociskamy na tyle, żeby śruty wyrównały się z komorą, żeby nic tam nie występ-, nie wystawało. Ładujemy w ten sposób wszystkie komory. I ja od razu sobie załaduję pozostałe magazynki dostępne w komplecie. Ok, dobra. Teraz przygotowujemy pistolet do działania. Zaczniemy od wsadzenia kapsułki. Kapsułki z gazem C O dwa. Bierzemy sobie kapsułkę. Następnie nasz pistolet. Tutaj jest ta śrubka, o której wcześniej wspominałem. Śrubka powinna być wykręcona. Ona jest o tyle fajnie zrobiona, że na początku możemy sobie nawet ją po prostu palcami ruszyć. Wkładamy kapsułkę. Tu, gdzie jest przebijak, szyjką. Trafiamy. Najpierw sobie dokręcamy tyle, żeby nam doszło, doszło do oporu. Później bierzemy właśnie ten element, który nam trzyma, e, chwyt, a z drugiej strony jest śrubokrętem. Celujemy sobie tu, dokręcamy aż do przebicia. To jest bardzo charakterystyczne, czuć to pod palcem. No i co? I w tym momencie de facto pistolet po założeniu okładziny chwytu, wkładamy ją do końca i dokręcamy. Bierzemy ten oto element i sobie go tutaj wkręcamy.
A następnie odsuwamy blokadę i od strony tych ząbków wkładamy do pistoletu, tak żeby nam blokada zaskoczyła. Teraz, kiedy swobodnie już się obraca e, bębenek, wiemy, że pistolet jest załadowany. Odbezpieczamy i możemy działać. A od razu przy tej okazji pokażę Wam, jak on jest fajnie skonstruowany, że ma dodatkowe szyny Weaver czy tam R I S, w zależności od typu nazewnictwa, które pozwalają nam zamocować na przykład kolimator, ewentualnie jakiś celownik laserowy, co by tutaj było nie do końca uzasadnione, ale zawsze mamy taką możliwość. A dodatkowo pistolet ma coś, co wygląda jak separator gazów wylotowych w tym miejscu, natomiast paradoksalnie jego wylot lufy jest tutaj na dole. Jest to nietypowa konstrukcja, bo choć formalnie jest to rewolwer, to strzela z dolnej komory, a nie z górnej jak dziewięćdziesiąt procent normalnych rewolwerów. <laughs> No dobrze, to spróbujmy sobie. Pierwsze, mm, pierwsza próba, zobaczymy, jak to strzela, jak działa spust. Na początek postrzelam sobie w blaszki, no i zobaczymy. To taki ze mnie sportowiec. Teraz spróbuję strzelić tarczę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak jak z pudełka, bez żadnych modyfikacji, jedziemy. Dobra, podejdźmy. No i nie jest to grupa idealna. Jest to mocno przesunięte. Znaczy tak, grupa nie jest taka zła. Trochę się poszarpała tarcza, więc nie widać dokładnie, jak się układały przestrzeliny, ale mamy grupę po poznaniu pistoletu i poprawie techniki. Grupę możemy przesunąć na środek tarczy i myślę, że będzie całkiem fajnie.
Umarex S P A Expert. Jest to bardzo ciekawa propozycja. Wydaje mi się, że będzie to idealny pomysł na pistolet z troszeczkę większym zacięciem sportowym, ale takim wdrażającym do strzelectwa. Będzie to bardzo dobry wybór dla rodziny, gdzie na przykład będzie można wdrożyć, e, młodzież do strzelania, strzelania tarczowego. E, pistolet jest samopowtarzalny, można się trochę pobawić, można się pobawić w dynamikę, e, ale również pozwala wyćwiczyć, e, pewne nawyki bardziej, e, pozwalające strzelać celnie. Dodatkowo jest to też model, który wypełnia lukę pistoletów z zacięciem tarczowym, ale w bardzo przystępnej cenie. Myślę, że za kilka lat będzie porównywany do takich modeli jak L O V dwadzieścia jeden, bo jest bardzo podobny, też jest napędzany C O dwa, też jest syntetyczny, lekki i dosyć celny. Natomiast jest to dużo nowocześniejsza konstrukcja, jest również samopowtarzalny, pozwoli się trochę bardziej pobawić i wydaje mi się, że jest to super opcja na początek dla całej rodziny i dla młodych adeptów strzelectwa, ale myślę, że i starsi będą zadowoleni. Znajdziecie go na airgun kropka p l. Subskrybujcie kanał, ponieważ no niestety tradycyjnie widzę w statystykach, że oglądacie chętnie, ale subskrybentów jest bardzo mało, w granicach dwóch procent. No i co, oprócz znalezienia takich fantów na naszej stronie, zapraszam na bloga, żeby troszeczkę poprawić swoją wiedzę teoretyczną i później przełożyć to na wyniki na tarczy, oraz do innych materiałów na kanale i do zakupów, bo jest to fajna opcja. Na razie. X P A S P A A Expert. Dobra.